Firma Rolmech zajmuje się także sprzedażą opryskiwaczy marki Bury. Przedstawiony opryskiwacz jest to model Pelikan o pojemności ponad trzech tysięcy litrów. Wyposażony jest standardowo w pompę włoską oraz w układ kół skrętnych Trailmatic.
People passing by, some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying
W opryskiwaczu Bury Pelikan trzy tysiące belka opryskująca zawieszona jest na równoległoboku.
Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta
Marka Bury w swoich opryskiwaczach korzysta z elektroniki marki Arak lub marki T-Jet.
It's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one.
Oświetlenie robocze jest to oświetlenie L E D owe, może być ono barwy białej lub barwy niebieskiej.
It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you.
Opryskiwacz Bury Pelikan trzy tysiące może być wyposażony w rozwadniacz boczny.
Rain poured out my face, but that's alright. I smile, people passing by.
Ciecz robocza w opryskiwaczach Bury jest prowadzona w rurkach ze stali nierdzewnej.
I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. I slip to the right, to the blue. I slip to the right.